Turysta przebył pieszo sześćset kilometrów, każdego dnia pokonywał taką samą liczbę kilometrów. Gdyby codziennie przebywał o dziesięć kilometrów więcej, byłby w drodze o pięć dni krócej. Ile dni turysta przebył w drodze? Na początek oznaczenia, czyli x to będzie ilość kilometrów jednego dnia. I jeszcze y potrzebujemy, czyli to będzie ilość dni w drodze. No i teraz wiemy, że w sumie przeszedł sześćset kilometrów. No to czyli jak ja pomnożę ilość kilometrów jednego dnia razy ilość dni w drodze, no to wyjdzie mi sześćset, czyli x, y to jest sześćset. Mamy pierwsze równanie. No i teraz drugie, yy, gdyby codziennie przebyło o dziesięć kilometrów więcej, czyli zwiększamy ilość kilometrów jednego dnia, czyli będzie teraz x plus dziesięć, yy, to wtedy byłby w drodze o pięć dni krócej, czyli ilość dni teraz nam się zmniejszy o pięć, czyli będzie y minus pięć, no to to też da nam sześćset. Mamy teraz dwa równania, rozwiązujemy. Najpierw ogarniemy to drugie, wymnożymy sobie tutaj, czyli będzie xy minus pięć x plus dziesięć y minus pięćdziesiąt równa się sześćset. Teraz pod to xy zobaczcie, że możemy podstawić sześćset, czyli to będzie sześćset minus pięć x plus dziesięć y minus pięćdziesiąt równa się sześćset. Teraz gdybyśmy te sześćsetki na jedną stronę przenieśli, to one się wykasują, więc ich nie ma. No i teraz wyznaczymy sobie jedną niewiadomą z tego, na przykład x, czyli mamy minus pięć x to się równa minus dziesięć y plus pięćdziesiąt. Podzielimy obydwie strony przez minus pięć, czyli będzie, że x to jest dwa y minus dziesięć. No i teraz podstawimy sobie to do pierwszego równania. E, czyli mamy tak, mamy x razy y równa się sześćset. Teraz podstawiamy, czyli będzie dwa y minus dziesięć razy y równa się sześćset. Przemnażamy, czyli mamy dwa y kwadrat minus dziesięć y równa się sześćset. No już widzimy, że jest funkcja kwadratowa, więc wszystko na lewą stronę. Czyli jest dwa y kwadrat minus dziesięć y minus sześćset równa się zero. Podzielimy sobie jeszcze przez dwa, czyli będzie y kwadrat minus pięć y minus trzysta równa się zero. No i teraz musimy policzyć deltę. Czyli mamy delta równa się b kwadrat, czyli dwadzieścia pięć minus cztery razy jeden razy minus trzysta.
Czyli zmieni nam się to na dwadzieścia pięć plus tysiąc dwieście, czyli mamy tysiąc dwieście dwadzieścia pięć, pierwiastek z delty to jest trzydzieści pięć. Liczymy teraz miejsce, czyli mamy tak, y jeden minus b, czyli pięć plus trzydzieści pięć przez dwa i drugie miejsce zerowe to będzie pięć minus trzydzieści pięć przez dwa, czyli tutaj mamy czterdzieści przez dwa, więc dwadzieścia, a tutaj będzie minus trzydzieści przez dwa, to będzie ujemne, więc to odpada, tak? No bo y to jest ilość dni, więc dni nie mogą być liczbą ujemną, czyli zostaje nam y jeden dwadzieścia, y jeden równa się dwadzieścia. No i to jest nasza odpowiedź, tak? Czyli pytali o ile dni turysta był w podróży, no to był dwadzieścia dni.